Halo, halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku zmagań rankingowych. Dzisiaj sobie zagramy solo. Ostatnio się dużo nagraliśmy yy, z, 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 a to z Robertem, a to z Amazarakiem, a to z Techem odcinek wleciał. No, a dzisiaj sobie spróbujemy poradzić sami. Zobaczymy, z jakim efektem. Zrobimy standardowy, myślę. Raczej, to ja nie mogę sami sobie, raczej standardowy taki buildzik, ale z takim delikatniusim twistem. Mianowicie, wiecie jak jest. Normalnie pierwszy, pierwszych pięciu wilów leci na drewno i zbiera sto pięćdziesiąt. O właśnie. Ale weźmiemy sobie jeszcze jednego dżentelmena na drewnie. I ten dżentelmen ma zadanie zebrać dwadzieścia pięć na siódmy domek. Zauważyłem, że prosiaki tak robią. Czemu my tak nie możemy, co nie? Teraz pojedziemy pod skosem. Gramy na Bizancjum, więc bolesny matchup, ale zobaczymy, co się uda zrobić. Oczywiście nie panikujemy. Ja ostatnio też tu, yy, wpadłem na taką jedną śmieszną, fajną rzecz, grając yy, a propos grania Mali. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, nic nie obiecuję. Mianowicie to od razu powiem, bo to was nie będę trzymał w, nie, w niepewności, a sam też, żeby sobie nie chcę o tym zapomnieć. Mianowicie zejdziapujemy do zamku nie Farimbą, tylko tym landmarkiem od krówek. Ja nigdy nie mogę zapamiętać, jak on się nazywa, jak się dziwną nazwę ma. Coś tam Fulani Coral? Coś takiego? No nie wiem. To sobie, to sobie właśnie tym landmarkiem przejdziemy. I do, zrobimy kompozycję z Donzo i łuczników. Tyle, że dołożymy spingardy do, do tego. Zobaczymy, jakie danie nam z tych składników wyjdzie. Powinno być nie najgorsze. Bo teoretycznie mamy jedną dziurę w, w, w łucznicy plus Donzo są kontrolowani właśnie przez... De facto, znaczy kontrolowani, to nie jest kontra, no bo zbroi nie robią aż tyle damage'u, ale kilku zbrojnych powoduje, że nasza cała damage'owa kompozy- kompozycja wykłada się po prostu. Więc nie ma co, prawda?
Ten, w ten sposób powinno być elegancko. No, ale jeśli chodzi o owce, to nie ma lipy, co nie? Widzicie, co tu się dzieje. E, dobra. No już idźmy tam, teraz już nie ma co. Dobra, fajnie. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Ile my tego mamy? Jezusiczku, dwadzieścia jeden owiec. Jeśli mamy dwadzieścia jeden, to pytanie, ile ma nasz oponent? Zakładam, że nie aż tak dużo. Mm. Dobra, powiem wam, całkiem kusi mnie, żeby sobie proscoutów zagrać. Tak, dla smaku. Widziałem, no de facto chwilę temu sobie zobaczyłem. Czasem sobie sprawdzam na A O E cztery World, sobie patrzę Bistiego gierki, zazwyczaj Bistiego. Yy, czy na przykład w ostatnim czasie nie grał Mali, żeby sobie zobaczyć, co, co tam, co tam się powinno, powinno robić na chwilę obecną, jak on to tam robi. I właśnie de facto nawet na Karmelu widziałem, że grał. Hmm. De facto na Karmelu. Hmm. No i on grał tych, grał właśnie proscoutów, no, na Ruś de facto. Hmm. Więc się tak zastanawiam w sumie, czy powinniśmy w to iść, bo Ruś wiadomo, że po proscoutów idzie, Bizancjum nie. Więc zrobimy tak. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak zrobimy. Będziemy patrzyli, co on tam, co on wyczynia. W ogóle pamiętacie, ile proskauci kosztują? Ja nie pamiętam, mam kompletną dziurę w głowie. On tu stoi, ale on nie widzi. No zobaczymy. No teraz popatrzę na wszystko widzi. No. Dobra, udało się. Dobra, zróbmy w takim razie strzelnicę.
To się zaraz zrobi i będzie elegancko. No dajmy to od razu też. No, zaraz się proskauci zrobią. Dobra. No i tak to działa.
Ka parɛ baara ma. N bɛ lula. Kilalu bɛ
I teraz przerzućmy ludzi na jelenie.
Ka subɔ tɔtɔ silan.
Dobra.
Akɛ. Iyo sɔgɔma. N bɛ nin lula.
Fa pareta.
Baaro.
Nala mba borika.
Możemy podjechać, zobaczymy co tam się, co tam się dzieje.
Bara bɛ kɔnɔden.
Podłupmy trochę jednostek.
N bɛ tagala baara la.
I teraz tą grupkę villagerów dajemy tutaj. Fajnie, bardzo fajnie.
Alu iya kilotu. Alu ila ngawa. Nyatɔ silan. La yama. Kagido gosi. Ani kɔrɔtɔ. Sofa pare n bɛ taga kan.
Silanya yan.
La yamarahulu.
Silan dilotɔ. Subori lɔɲa jan ka taga sanya.
Ali lamɛn kɛ. Nsakɛ.
Suborila ka parɛ. Nsɛ n to tagama.
Alu iya kilotu.
Iyo.
Nala kabori.
Dobra.
Na kɔrɔtɔ. Iyo nsakɛ. Alu iya kilotu. Nsakɛ. Iyo nala. Alu alu isari. Iyo.
I bɛ kima bɔn kan.
Tasuma. Bayirila sɔnta.
Danso.
Kɛsɛ kula ani apareti. Alu i pare kila. Katagama. Erila.
Danso.
Taga. Ngabata. Erila alu pareta ani be kɔnɔti.
Danso.
Alu ilame. Pare dula. N bɛ ka taa ɲɔgɔn na
Teraz sobie tak spróbujmy to ograć.
Kɛlɛdingo olu. K'a fa ye fɛn. Erila. Kawaroto. N bɛ taga kan.
Kimatɔ.
N pareta ka taga n bɛ ilu la.
Kala kɔkɔ. La yamara. Ali lamɛn kɛ. Sanyi. Sofa pare.
Suborila ka pare. Ndianye. Kila juma. Ayi.
Afaila pareta.
Asata.
Kɔtɔ suma bɛ taga kan kɛlɛ.
Kakimata.
Pare dun bɛ ka taa ɲɔgɔn na sa. Alu iya.
Dobra, tutaj.
Alu itagamajɛla. Kɛlɛdi bɛ ka Alu alu i pare kila.
Ka a kɛ.
A fa. Daladen ngawa. Alu ayi. Silendu. Alu pare. Alu itagama.
Alu o kɔ.
Erila kawaroto. N bɛ taga kan. Ali lamɛn kɛlu. Na. Kɔtɔ suma. Erila alu. Alu i lamɛn. Nkawa. Alu. Erila n bɛ taga kan kɛlɛdingo. Kawaroto. N bɛ taga kan. Erila alu. Dɔgɔ.
Kɔrɔ bɛ kɛlɛ.
Ngamɛ. Ka i kan ka Pare dula. N bɛ ka taa ɲɔgɔn na. Iyo. Ka kɛlɛ. Nala.
Oj, oj, oj.
Sofa pareta. Baborika. Kɔtɔ suma. Fayifɛn sumama. N bɛ taga kan. Sofa para. Alu iyaki ngawa. La alu ila sayi. Alu i pare kila alu. Ngame. Ali la na. Villageois. Iyo.
Villageois.
Alu iyaki. Abɛjɔ kiri. Bɛ kɛ sotigi ya kan. Abɛjɔ kiri. Sayi. Akpɛbɛta. Alu i lamɛn. Nkila.
Danso. Kila juma.
Oj, tragedia się wydarzyła.
Iyo.
Alɔ.
Alu iyakilotu. Alu itagamajɛla.
Mm, mm, mm. Dobra, zróbmy, zróbmy to tutaj po prostu.
Iyo. Parekita.
Oj, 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 oj.
Waifɛn sumama. Ali lalu Italia. Alu Ngawa. Alu bareta asala benta. Alu iyo.
Oj, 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 oj.
Era akilotu.
Okej. No dobra, natraciłem tutaj, to było bardzo potrzebne, żeby tutaj natracić.
Kila tuma i bɛ taari la dulamɛnto sani ka waɲa kɛ bɛra ka sɔn i la kila ma mutafɛ waɲa ka ɲɛ ko i tun ka a kila ɲamɛ. Bera a munta ko a kɛta le n bɛ ni lɔ la ɲɛ tɔ dɔn.
Mute ka kilo be.
Bera a tulo alubɔ mɔgɔ bɛɛ kɛ n tɛ lɔgɔ ma dɛ.
Ila tumalu alubo mɔgɔ bɛ.
Hmm. Dobra.
Taga sita mɔgɔ bɛ.
Nie wiem, co tutaj robić w takiej sytuacji nawet.
Kɛ a lɔ sa bera a tulo lɔ.
Bera galami.
Alu il faut pareil.
Bara kugata.
Bera a kilotu kɛ a lɔ sanyi sanyi.
Dobrze by było porajdować tam jeszcze. I nie zapominać o relikwiach.
Kila tumalu.
Sanyi sanyi.
Też by było dobrze.
Silan munyanta bagala.
To jest właśnie ta sytuacja, żeby się przydały, proszę Państwa, machiny oblężnicze.
Baara dɔ d'i ma ka
Miejmy nadzieję, że się uda zaraz je dołożyć.
Lafita muna. Jiro besino to bena. Abekela le. La kila.
No dobra, róbmy jednostki. Róbmy jednostki, róbmy parę ulepszeń może. Fajnie by było w miarę możliwości mieć kompozycję najmniej polegającą na mikrowaniu. Trochę counterintuitive do tego, jaką cywilizacją gramy, ale rozumiecie, nie? Taki, taki fajnie, fajnie by tak było, gdyby tak było.
Bera akilotu kila tuma kila tumalu mbeni lola inye.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Don ibe fɛnfɛn. Lafita muna. Nasilo be.
Sɔdasɔlu.
Nyadinito. Alubo. Nkɔtɔlu. Aluito bɛ. Ke aladi.
Same longbowy.
Mun
Pewnie, że same longbowy.
ɲatɔ dɔn. Bɛ ka gilo n bɛ ilu la ɲatɔ dɔn di. N bɛ ka min to. Baara dɔ di alu ipa alu ba ka lɔkɔ manden ko kila fɔta ɲa.
Yamahulu be nyenda. Yamari te jifo. Yamahulu dima.
Baara tuma.
Sofa be yamahulu. Alu njoki. Sɔdasɔlu asɔrɔkapa. Yamahulu so. Na yamahuto. Alu Yamahulu dima.
Ɲɔta ta.
Mbera kala minto.
Boji.
Kapare sona.
Yo,
No już jedzie.
Boji, ila joki. Soda sol mbe bori kankan kabote. Yamahulu be ani selu.
Beka kulolo.
Alu pareta jibola. Alu jok. Soda Boji, mbe yamahulu joki kan.
Bera akiloki. Ke alotanyi
Yamahulu sopanie.
Ta. Ani serute.
Yamahulu Soda so yamahulu benye ila joki. Soda sifa tinyok.
Aluna yamahulu kekelale. Sofa na yama so ila joki. Aluna yamahulu sofa tagamandanfɛ. Aluna ya sofa
Yamahulu
Alu pare asoka pare. Yatrito. Alu sofa alu soro sofa alu
No dobra, liczmy, że wystarczy.
Yamahulu
Okej.
Yamahulu sopanie.
Yamahulu tagamandanfɛ.
No No i w ten sposób.
Amuta ko aketa.
Bera atulolo. Mbeni
Mbega alui lɔgɔ mun bara lan kɛndele.
Yama.
Beka beka atulolo. Munyanta bagala. Ila tumalu.
Asoka
Mberaga la minto. Mbetagala sendiro la.
Bagatuma. Mbeni lula ɲɛ.
Keso bɛ fili kan balimu.
Gito bobem. Wa. Sof Yama Boji. Alu Njoki. Sofalu ila joki. Sodasi Fatinyolu.
Kapare sona. Kɛlɛdingolu bɛ k'i la kɔnɔ.
Jɔnyanyo be Tayiroma.
Baara wagatɔ.
Ila tumalu.
Yama Hulu
Mpareta kason.
Alu pare.
Niefortunnie, że on ma to złoto zajęte. Na środku.
Kese babe na.
No ja wiedziałem, że to tak będzie.
Ila tumalu.
Mbeni lula ɲɛ.
Oddasz kontrolę nad środkiem, to za każdym razem tak wygląda.
Munyanta kɛla.
Czy mam jakąś jedną krowę zgubioną?
Kɛla.
Nie wiem.
Aketa.
Baara dɔ di man ka kɛ. Lɔgɔ mun baara.
Beka tulolo. Ka pare
Mamy jedną zgubioną. Dobra. Odnaleziony uciekinier został.
Beka alubo mɔgɔ bɛ Mbeni lula ɲatɔ dɔndin.
Alu pare ta jigo la. Soda Kayama Hulu Joki.
Lafita muna. Ilalu lamoyi. Masingo ɲaga kan. Ilalu parenzi.
Lɔrɔ baga.
Bera akilotu. Taga wagatɔ sita. Mɔgɔ bɛ. Lakila. Ilalu bɛ na.
Yamari te jiko. Kelu.
Kayi tɔ bɛ alu tagama. Kɛlɛtingo.
Dobra, róbmy upgrade'y. O tym też nie wolno zapominać.
Sɔn ila kilama.
Ramba. Masingo bɛ silan kan.
Boji. Wobekela le. Sofalu. Na Yamaruto.
Yimu sɛwale.
Alu itagama. Itagama ndafɛ. Yamahulu.
Baara dɔ di man ka kɛ.
Boji.
Kɛ bayiro kɛ.
Takɔ abe.
Ka sɔn kilalu ma.
Wobekela le. Mbe bori kaka.
Ka baara la.
Yamahulu be ɲɛ.
Alu pare. Rama k'anw kɛ.
Sɔdasɔ.
Rama ka taga.
Yamaru te jɔn lele. Alu. Na Yamaru.
Ila masingo pare.
Boji. Ila joki. Sɔda.
Fatinyolu Zorda ila jog yama alun jogi asɔgɔ ka pare. Yamahulu yamahute Sopalu nse kɔrɔ kɛ kele dula.
Keso fili kankan.
Si Bagatuma.
Yamahulu di.
Ea Luzai.
Sopalu itamanda fɛ. Na yamaru tɔ alu itama. Boji nsewo kɛ.
Aluna yamahuru to. Muyanta.
Ani tɛlu tɛ.
Galaminto.
Yamahulu bɛ ɲɛ i tagamanda fɛ. Na yamaru to alu itagama.
Keso fili kankan.
No i tutaj kolega zbiera.
Alu itagama.
Ani tɛlu tɛ.
Sofa be yamahulu kɔnɔ di a sɔgɔ ka pare.
Dobra, pojedźmy tutaj parę softu i parę tu. Mamy to. Mamy to elegancko. Mhm, no. Czyżbyśmy powoli, powolutku, pomalunku ogarniali, jak się na Bizancjum gra? Jak myślicie, czy to jest możliwe? No i tak surowców mamy milion niewydanych. No. No nie no, wszystkiego, wszystkiego dużo więcej. Mimo że on sobie tam drugie T C nawet postawił nie wiem kiedy. Szkoda, że się nie udało z landmarkami. Yy. Znaczy, o Jezu, z landmarkami, z relikwiami, że się nie udało. Niefortunnie. Yy, no, produkcji ciut, ciut, ciut za mało. No ale już to trudno. Jak z upgrade'ami staliśmy? No, tylko, tylko jednego zabrakło. Dobra, no nie, nie ma lipy. No, na, na Karmelu myślę, że możemy taki playstyle stosować. Akurat z Bizancją jest y, o tyle łatwo się harasuje, że wiadomo, gdzie on surowce zbiera, nie? Bo akwedukty. Wystarczy iść za akweduktami. On miał dwie relikwie, prawda? Nie. A, ja miałem trzy, a on miał dwie, dobra. On nie wziął tej jednej. Myślałem, że on specjalnie stoi na drodze, żeby sobie ją wziąć na spokojnie, a to nie. No dobra, kozak. No.
Myślę, że na, na, na dzisiaj to będzie tyle, sobie taki krótszy odcineczek zrobimy, ale jutro myślę, że też wrzucę coś, więc, więc na razie powiem wam do jutra i bajo jajo.